Cześć kochani, z tej strony oczywiście Klaudia, czyli Klatex i dzisiaj kolejny odcinek z serii o Rossmannie, o promocji Rossmannowej. No zaczynamy! W dzisiejszym odcinku przygotowałam trzy produkty, które moim zdaniem to są takie must have, które musimy kupić na promocji, które po prostu warto mieć i myślę, że u każdego się sprawdzą. Zanim zacznę, zanim przejdę do pierwszego produktu, zapraszam Was na Instagram Klatex i zapraszam do subskrybowania kanału. O lajkach nie mówię, jeśli odcinek się spodoba, to będzie mi miło, jeśli zostawicie lajka. No i jeśli się nie podoba, to również zaznaczcie łapkę w dół. No a ja zaczynam już nakładać pierwszy produkt na twarz, bo chcę powiedzieć Wam o tych trzech produktach, które moim zdaniem warto kupić i przy okazji na żywo pokazać Wam, jak one na twarzy się sprawdzają i troszkę o nich powiedzieć, żebyście były przekonane, dlaczego warto je kupić i czy w ogóle warto. Także pierwszy produkt to będzie podkład. Podkład z firmy Eveline Liquid Control. Co przekonało mnie do tego, żebym pokazała go w dzisiejszym odcinku o tych must have'ach z drogerii? No przede wszystkim to, że wiem, że ten produkt nie sprawdził się tylko mi, tylko znam również opinie moich obserwatorek, moich koleżanek, moich klientek, które przychodzą do mnie na makijaż. No i wszystkie te osoby w większości są zadowolone z tego produktu. Jedynym minusem, o którym czasami wspominają, jest to, że podkład u niektórych osób nieco ciemnieje. Ja nie zauważyłam, żeby on u mnie jakoś drastycznie ciemniał, mam u siebie kolor zero dziesięć i ten kolor jest odpowiedni dla mnie aktualnie. No ja nie zauważyłam, żeby on u mnie ciemniał, ale wiem, że u niektórych z Was on troszkę ciemnieje. Ale tak jak mówię, to nie jest jakaś drastyczna zmiana, to nie jest tak, że on nagle robi się pomarańczowy, on po prostu minimalnie robi się ciemniejszy, więc weźcie to pod uwagę w trakcie wybierania podkładu. Po prostu musicie przewidzieć to, że on może Wam minimalnie ściemnieć i czy to będzie dla Was duży problem. Także o kolorze powiedziałam, jeszcze powiem nieco o jakby jego formule i o cechach. Na pewno jest to podkład matujący, on po nałożeniu na twarz nie zasycha za szybko, jesteśmy w stanie spokojnie sobie rozprowadzić podkład równomiernie na twarzy, kiedy jest już ładnie rozprowadzony, to on sobie powoli zastyga, robi się matowy, daje matowy efekt. Kolejny atut to na pewno to, że mimo że jest matowy, daje matowe wykończenie, to nie jest ciężki, nie jest to gęsta formuła, formuła jest naprawdę mocno lejąca. Jeśli nie lubicie takich lejących podkładów, to weźcie to pod uwagę, bo naprawdę jest to bardzo mocno płynny podkład, ale pięknie kryje, on jest idealny na co dzień, jak i nawet na ważniejsze wyjścia dla osób, które nie mają wielkich problemów z cerą. Jeśli macie mocny trądzik, jeśli macie wiele wyprysków, no to oczywiście nie polecam go na jakieś większe wyjścia, no bo pewnie Wam nie zakryje jakichś strupków, jakichś dużych zmian na skórze, ale jeśli macie taką cerę jak ja, to jak najbardziej nawet na jakieś ważniejsze wyjścia, jakąś ważną kolację, jakieś urodziny, imprezę, on moim zdaniem się sprawdzi, bo jest długotrwały, daje naprawdę długotrwały efekt na twarzy, trzyma się, nie zmywa się w ciągu dnia, nie jest tak, że on jakoś znika po kilku godzinach. Naprawdę jest to bardzo fajny produkt za bardzo fajną cenę.
Kosztuje bez promocji trzydzieści sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy, po promocji minus pięćdziesiąt pięć procent. Również wrzucam Wam cenę, także naprawdę moim zdaniem warto jest się pokusić i wypróbować go u siebie, bo naprawdę wydaje mi się, że u większości z Was, u większości oglądających mnie, ten produkt się sprawdzi. Nakładam sobie go, mamy taką pipetę, którą możemy rozprowadzać podkład. Jeśli nakładacie podkład rękami, palcami, to myślę, że nie potrzebujecie aż takiej ilości, jak ja mam aktualnie na twarzy. No a jeśli używacie gąbeczki do makijażu, no to musimy wziąć pod uwagę to, że ona nieco produktu wypije, nieco produktu wchłonie w siebie, więc wtedy lepiej nałożyć troszkę więcej podkładu. Ja najpierw rozprowadzę sobie go palcami, tak żeby był on mniej więcej tak porozkładany na całej twarzy. I kiedy to już mam zrobione, przechodzę do wklepywania. Zobaczcie, naprawdę fajnie kryje. Myślę, że to naprawdę bardzo ładnie teraz widać, że ładnie wyrównuje kolory, buzia jest taka fajna, promienna, nie jest to podkład wpadający w różowe tony. Ten kolor zero dziesięć nie jest różowy, jest bardziej, jak widzicie, taki żółty. Mamy jeszcze do dyspozycji kolor zero pięć, e, więc ten podkład jest naprawdę jasny. zero pięć jest jaśniejsza od zero dziesięć, rzecz jasna, jak to mm, łatwo się domyślić, więc jeśli jesteście jaśniejsi ode mnie, no to polecam wybrać zero zero pięć. No i spójrzcie, jak fajnie wygląda. Teraz może na przybliżeniu będziecie mogły sobie zobaczyć bardziej z bliska, jak on ładnie przykrył wszystkie zaczerwienienia, jakieś drobne niedoskonałości, ładnie wyrównał kolory. Oczywiście po podkładzie nakładamy jeszcze gdzieniegdzie, gdzieniegdzie korektor, więc takim wstępnym kryciem jest podkład. Później jakichś ewentualnych nieprzyjaciół, jeśli ich mamy na twarzy, przykrywamy sobie jeszcze korektorem. Także ja naprawdę uważam, że warto jest kupić ten podkład. Za taką cenę w trakcie promocji naprawdę moim zdaniem fajnie go przetestować, bo myślę, że tak jak powiedziałam wcześniej, w większości z Was się sprawdzi. Szybciutko nałożyłam sobie inne produkty do makijażu, no i czas na następny produkt, drugi must have, na który moim zdaniem warto zwrócić uwagę. I tutaj będzie to tusz do makijażu rzęs, wiadomo, maskara po prostu. I tutaj wybór był taki dość w sumie spontaniczny, bo tą maskarę testuję może tydzień, może, może dwa tygodnie, a tak szybko skradła moje serce, więc stwierdziłam, że będzie to naprawdę fajny wybór. Będzie to maskara z firmy L'Oreal. Maskara ta też wystąpiła w odcinku, w którym polecam ogólnie produkty, co warto kupić na promocji w Rossmannie i tam podaję masę produktów, nie tak jak tutaj, tylko trzy perełeczki. No i wybrałam maskarę właśnie tą, którą teraz aktualnie widzicie. Unlimited Mascara Waterproof Very Different. To jest ta maskara z tą zginaną końcóweczką. Naprawdę moim zdaniem to jest bardzo innowacyjny, fajny, ciekawy produkt, ułatwiający życie dziewczynom, bo możemy naprawdę dzięki takiej konstrukcji szczoteczki dotrzeć w najmniejsze zakamarki naszego oka, naszych rzęs i bardzo ładnie je wytuszować.
Tak, tusz jest wodoodporny. Testowałam w trakcie mycia włosów, myłam włosy w wannie, lałam na siebie wodę, miałam na sobie tylko maskarę i delikatnie przeczesane brwi. Produkt do brwi się rozmył, a maskara na oczach faktycznie została. Wiadomo, że jeśli zaczynałabym pocierać te oczy, no to mogłaby się rozmazać, ale jeśli tak po prostu tylko jakieś kropelki lecą nam na twarz, to naprawdę ona jest trwała, wytrzymuje taki test wody na oku. No i pokażę Wam teraz, jaki efekt daje. Teraz oczywiście moje rzęsy są w ogóle sote, nie mam żadnego produktu na nich. No i zaczynamy tuszowanie. Ona ma taką, można powiedzieć, trochę gumową formułę i obkleja w ten sposób rzęsy, że one robią się grubsze, robią się dłuższe, no i wyglądają bosko. Zobaczcie, tak wyglądają wytuszowane górne rzęsy, no i teraz wytuszuję dolne. I zobaczcie, wytuszowałam teraz dolne rzęski i naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Zwróćcie uwagę też, jak wygląda szczoteczka. Ona jest taka silikonowa, jest dość gęsta, w kącikach co prawda jest mniej tych włosków, ale jakby ona mm, poszerza się, e, idąc w dół i jest coraz więcej dłuższych włosków na dole, a dzięki czemu możemy idealnie przyłożyć tą dłuższą, gęstszą część do tych naszych gęstszych części rzęs, e, a tutaj tą mniejszą końcówką dojechać sobie do wewnętrznego kącika, no i też tą e, węższą końcóweczką możemy wytuszować bardzo ładnie dolne rzęsy. E, także naprawdę również Wam tą maskarę mogę śmiało polecić. Maskara normalnie nie należy do tanich, bo kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no ale przy promocji minus pięćdziesiąt pięć procent można się skusić i można spróbować przetestować, bo naprawdę wydaje mi się, że to zginanie może być dużym ułatwieniem dla większości z nas. I trzeci produkt, trzeci must have, chyba wiecie jaki będzie. Myślę, że większość dziewczyn, która mnie ogląda, która śledzi wszystkie filmy, śledzi Insta Stories, śledzi Instagrama porządnie, no zna mnie, ogląda, jeśli ogląda live, to na pewno wie, co to będzie za produkt. Będzie to produkt do ust, produkt firmy Maybelline, który w sumie jest na rynku, myślę, nie więcej niż rok, ale zrobił dość dużą furorę. Na mnie na pewno wzbudził duże, duże wrażenie i bardzo mnie zaskoczył, oczywiście pozytywnie. Jest to pomadka Maybelline Super Stay Matte Ink. Mój ulubiony kolor to sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt i ta klasyczna czerwień. Bardzo lubię te trzy pomadki, ale ogólnie lubię całą serię. Jak dla mnie są to najtrwalsze pomadki matowe, które nie wysuszają ust. I trzeba to podkreślić, naprawdę nie wysuszają ust, gdzie ja mam tendencję do przesuszania się ust na maksa, bo ja praktycznie ciągle chodzę z przesuszonymi ustami. Tak było wcześniej, kiedy nie miałam jeszcze u siebie tych pomadek, kiedy używałam innych pomadek matowych, to naprawdę miałam bardzo często problem z suchymi ustami i najczęściej po prostu nie malowałam ust w ciągu dnia na co dzień do codziennego makijażu, bo wiedziałam, że skończy się to u mnie pod wieczór mega suchymi, bolącymi ustami. No a teraz bez obaw maluję sobie usta na co dzień, najczęściej właśnie używam tej pomadki konkretnej sześćdziesiąt <clears throat> bądź sześćdziesiąt pięć do makijaży codziennych.
bo naprawdę jest piękna, jest to taki odcień dość grzeczny, dobry do makijażu dziennego, za bardzo nie rzuca się w oczy, ale bardzo ładnie podkreśla usta. Wiem, że niektóre z Was, niektóre dziewczyny mówią, że nie lubią tej pomadki przez to, że ona jakoś brzydko się zjada, że oddziela się taka brzydka linia, przez to, że pomadka ma właśnie taką bardzo trwałą formułę. No i słuchajcie, z jednej strony coś za coś. Jeśli ona jest tak super trwała, trzyma się mm, cały dzień, całą noc, no to musi mieć jakieś ale, przez to właśnie, że ta formuła jest taka mocno oblepiająca usta, no czasami przy jedzeniu troszkę może się zetrzeć wewnętrznym, mm, wewnętrznej części ust, chociaż szczerze ja nie mam tego problemu. U mnie ona nigdy tak brzydko nie zastyga taką linią, a jakby wiem, o co chodzi, bo widziałam też pewne filmy na ten temat, że dziewczyny właśnie dzielą się swoją, em, swoimi doświadczeniami, że właśnie ta pomadka tak brzydko tutaj zastyga. U mnie naprawdę tego problemu nie ma. Ja obiecałam w jednym z poprzednich filmów na moim kanale, że nagram tutorial, jak ja te usta maluję, bo myślę, że jest to naprawdę ważne, ten sposób, znaleźć sposób i później już to będzie tylko przyjemność korzystania z tych pomadek. Dzisiaj pokażę, jak one wyglądają na ustach, ale tak jak mówię, jeśli, jeśli chcecie zobaczyć tutorial, w którym pokażę krok po kroku, co i jak robię, jak przygotowuję usta do takiego makijażu, no to subskrybujcie kanał, włączajcie dzwoneczek, żeby przypominał Wam o wszystkich nowościach na kanale, bo na pewno taki film nagram, bo wiem, że jest duże zainteresowanie tematem właśnie tych pomadek i tym, jak je aplikować poprawnie. Usta mam już pomalowane, nie wiem, czy zwróciłyście uwagę, ale pierwszy tip taki co do tej pomadki, to ja nakładam bardzo cienką warstwę tego produktu, cieniuteńką, jak najmniej tej pomadki, bo jeśli faktycznie nałożymy grubą skorupę, to ona brzydko zastygnie. Ale jeśli nałożymy naprawdę cienką warstwę, taką subtelną, to nie powinno się nic dziać. To jest taki pierwszy tip, no ale tak jak mówię, szerzej wypowiem się na ten temat w oddzielnym odcinku, który będzie poświęcony tylko tym pomadkom i pokażę Wam w nim też wszystkie swatche tych, które ja mam u siebie. Mam tych pomadek sporo, bo myślę, że z dwadzieścia kolorów będzie u mnie w szufladzie, także zeswatchuję Wam każdy kolor, podpiszę Wam numerki, żebyście ewentualnie mogły skusić się na zakup. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten film jeszcze przed promocją Rossmannową, żebyście mogły kupić je taniej. Także tak to wygląda. No i jeszcze z takich e, moich doświadczeń, <clears throat> to ja te pomadki używam również malując klientki w salonie. E, używam ich najczęściej dla pań młodych, dla kobiet, które potrzebują mieć naprawdę trwały makijaż bardzo długo, żeby on wytrzymał imprezę, tańce, jedzenie i tak dalej. Wtedy właśnie sięgam zawsze po pomadki Maybelline i większość klientek, naprawdę myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich klientek, które miały na sobie tą pomadkę, pisze mi es em es a po imprezie, że makijaż trzymał się pięknie. A najbardziej są zaszokowane tym, że pomadka trzymała się tyle samo, ile cały makijaż. No bo wiecie, jak jest ze szminkami klasycznymi. Zwykle one zjadają się przy pierwszym posiłku. No a Maybelline nawet przy tłustym rosołku daje radę. Także no nie będę przedłużać. Zapraszam Was na mój kanał, żeby zobaczyć inne odcinki, inne materiały związane z promocją Rossmannową minus pięćdziesiąt pięć procent, Mam też na kanale serię Tanie i Dobre, tanie i dobre bazy, tanie i dobre podkłady, tanie i dobre korektory. W tych odcinkach zawsze pokazuję produkty drogeryjne, które są tanie i dobre, jak sama nazwa wskazuje, na które warto zwrócić uwagę, także koniecznie zerknijcie na mój kanał po obejrzeniu tego filmu. I jeszcze raz przypominam o moim Instagramie Klatex, często robię rozdania, robię również live'y na Instagramie, jeśli lubicie rozdania albo live'y, albo po prostu częste posty na profilu, no to u mnie, mam nadzieję, to wszystko znajdziecie. Żegnam się z Wami, nie przedłużam już bardziej i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!